Cześć. Dzisiaj mamy jedną z ostatnich nowości z M T S-a, M T S G W B M czterdzieści osiem, czyli gwint do B M W e, osiem E trzydzieści jeden. Dobra, co mamy na wierzchu, to to zacznijmy. Tutaj kambery, z tego co widzę, tak. Gwint jest w zestawie, znaczy w zestawie w gwincie są kambery do regulacji kąta pochylenia przedniej osi i mamy ten system slide i mamy to podwójne łożysko, czyli tutaj obrotowe zamiast czapki do gwintu, czyli takie fajniejsze kambery. Dwa kambery. Przednia kolumna. Okay, tutaj mamy braket do wspawania, jak to w starszych modelach B M W, czyli wspawywujemy, odkręcamy to od kolumny, wspawywujemy zamiast seryjnego amortyzatora i wkręcamy amortyzator gwintowany. Nakrętka HexaCoil, czyli ta kontrowana tu imbusem, rozprężna, ułatwiająca regulację i sprężyny oczywiście wykonane przez niemieckiego znanego producenta, czyli Eibacha. Tutaj na górę oczywiście idzie nam kamber. Ok. Teraz może jakiś tył. Sprężyna tył. Regulacja tyłu. Ok. Mamy regulację tyłu i sprężynę na tył również wykonaną przez Eibacha. Czyli to jest zestaw sprężyna plus regulacja tył.
Oczywiście sztuk dwie wszystkiego. Nie wiem, czy tu starczy miejsca, ale się postaramy to jakoś wcisnąć. Amortyzatory tylne. Amortyzator tył dość krótki. B M dwanaście zero dwanaście R z osłoną, odbojem w zestawie, jak widać. Gdzie leci? Sztuk dwa, sztuk dwie. Klucze do regulacji. Mamy jeden klucz do heksacoila i drugi do skontrowania tej, tego dolnego braketa z przodu. No i został nam ostatni amortyzator przedni. Okay. No i, i drugi przód, i tym sposobem będziemy mieć komplet. Także rzadkie auto, ale również do takich rzadkich aut M T S wprowadza nowości. Fajnie, że posiadacze takich rodzynków też będą mogli poobniżać swoje bolidy. Także zapraszamy. Na razie, cześć.